Zaszczyt i przyjemność stać się w tym roku strategicznym partnerem Vision Zero. Dla nas to jest podstawowa rola, dlatego że samą misją ubezpieczeń, a szczególnie ubezpieczeń na kontynencie europejskim, jest solidarność z ubezpieczonymi, w odróżnieniu powiedzmy od atlantyckiej, gdzie jest czysta komercja. A dodatkowo tę naszą solidarność podkreśla nasz charakter działalności w formie Towarzystwa Ubezpieczeń Wzajemnych, czyli na zasadzie wzajemności, pewnej wspólnoty wszystkich członków, wszystkich naszych ubezpieczonych. Zasadę tę realizujemy chociażby poprzez objęcie ochroną ubezpieczeniową pół miliona polskich dzieci, dzieci wiejskich. To wspólnie ta polisa jest, jak gdyby ta ochrona z KRUS-em zaaranżowana. Ponadto samą ideą ubezpieczeń jest zbliżona do, do tego, co prezentuje strategia, ten projekt Vision Zero, czyli rozpoznanie ryzyka, energiczne i efektywne działanie, unikanie tego ryzyka bądź przeniesienie, tak żeby te największe czynniki ryzyka, a warto tutaj powiedzieć, że branża rolna obok branży budowlanej <clears throat> jest najbardziej ryzykownym, takim hazardowym przedsięwzięciem z punktu widzenia pracownika, czyli polskiego rolnika, gdzie jest największa ekspozycja na, na wypadki, choroby zawodowe, nieszczęśliwe zdarzenia. Tak ważna jest realizacja tego projektu, by ogólnie podnosić dobrostan życia na wsi, by zapobiegać chorobom zawodowym, dbać o zdrowie psychiczne, no i szczególnie dbałość również o, o, o dzieci.